Ta samotność chyba sprawiła, że się na tej ulicy znalazłem.
Taki jestem, no po prostu lubię pomagać.
Bardzo im zawdzięczam to, co robią.
My tu jesteśmy po to, bo myśmy z tego samego dziadostwa wyszli.
Kilka miesięcy temu rozmawialiśmy o bezdomnych i osobach z marginesu społecznego z urzędnikami oraz mieszkańcami Pszczyny. Dziś spotykamy się z nimi samymi i rozmawiamy z Adrianem Kusiem, założycielem Stowarzyszenia Ludzie dla Ludzi. W tym haśle kryje się pewnie jakaś głębsza myśl.
Tworząc tą zupę, ten pomysł, który też nie był taki łatwy w realizacji, jakby się wydawał, zrozumieliśmy, że my jesteśmy dla tych ludzi i gdzieś tam mi się to już obiło u uszy, po prostu ten ludzie dla ludzi, po prostu, że niektórzy mówią, że to nie są ludzie już, że różnie na tych ludzi mówią. Czasami, kiedy się tam czasami kłócę, to też różne myśli mam, ale uważam, że to są ludzie i trzeba przywracać ich do tego stanu i mówić z nimi, rozmawiać i przede wszystkim szukać jakiejś alternatywy, żeby mogli być naprawdę lepszymi, a nie po prostu skreślonymi. Oni wszyscy przekroczyli już dawno niewidzialny most i alkohol, który jest dostępny wszędzie w sklepach. Na nim nie jest napisane, że powoduje rozpad rodziny, powoduje, że wszystko ci zabiorę, na końcu zostawię cię z niczym, a na samym końcu zabiorę ci życie. I dużo ludzi o tym nie wie po prostu, ale tak się to dzieje z tymi ludźmi. To są nasze rodziny, to są nasi znajomi. W Pszczynie Pszczyna jest takim miastem, że wszyscy się znamy, wszyscy wiemy, kto jest kim. Gdy naprawdę udało mi się zmienić moje życie, co też nie było lada wyzwaniem, dzięki Bogu, który po prostu dał mi szansę zmienić moje życie, ja chciałem po prostu pomóc też tym innym ludziom.
Sama ta pomoc, bo wracamy do tego, co tu jest, nie? Jest świetna. Że ktoś coś zje i tak dalej. No, dlatego Buli fajne robi rzeczy tutaj. Ja też byłem na studiach i tak dalej, no ale co z tego wszystkiego?
Miał pan rodzinę?
Nie, nie miałem rodziny, nie miałem jakby to żony i tak dalej. Nigdy nie miałem. Może dlatego byłem taki samotny, nie? I ta samotność chyba sprawiła, że się na tej ulicy znalazłem, nie?
Co pana skłania do tego, żeby tu przyjeżdżać co sobotę i pomagać?
Co mnie skłania tutaj? No, tu padło hasło od Adriana, ja jestem, tak jak powiedziałem, tylko przedłużeniem jego rąk. A co mnie skłoniło? No życie. Życie. Kiedyś byłem może w tej sytuacji, co oni. Pomaganie to jest coś takiego, że człowiek jak coś zrobi bezinteresownie, może lepiej żyć, nie?
Panu też ktoś pomógł kiedyś?
No oj, bardzo. Bardzo mi... Ja i do tej pory w sumie dostaję pomoc, bo jako człowiek niepijący tam już prawie 25 lat, to myślę, że to jest uratowane życie. A ci ludzie też mi dają do tego jakiś cel, żeby dalej to prowadzić, nie pić, żeby z nimi po prostu przebywać, żeby sobie przypomnieć, kim się jest i żeby nie popaść w te błędy, co oni. Bo to jest naprawdę przykre, nie? Jeżeli człowiek w coś uwierzy i jest ktoś, kto pomoże, kto wyciągnie rękę bezinteresownie i można się naprawić, to ja wierzę w to, bo żyję, nie?
Mam mieszkanie, mieszkam sama w chwili obecnej i mam małą rentę i w tej chwili finansowo sobie nie radzę. Bardzo im zawdzięczam to, co robią, bo ja też lubię ludziom pomagać, biednym. Chociaż sama jestem biedna, ale pomagam.
Trochę zbłądziłem, ale się też trochę obróciłem, no, w drugą stronę.
Teraz jest pan na dobrej drodze?
Teraz, no, jeszcze ja. No, żeby czasem się coś nie stało, nie?
A jest pan bezdomny?
Nie.
Ma pan mieszkanie?
Mam mieszkanie malutko klitka, ale jednak.
A stać tak pana na wszystko? Na media, na jedzenie, ubrania?
Wszystko mu na baterię. <laughs> No.
Mieszka pan sam?
Sam.
A całe życie pan jest sam? Czy miał pan kiedyś kogoś, rodzinę?
No, mam, no, rodzinę miałem, no. Siostry, bracia.
Ma pan kontakt z rodziną?
Taki nie za bardzo. Wcześniej, jak mieszkałem jeszcze tam na Hallera, nie? To miałem kontakt, a teraz już nie.
Czuje się pan jakoś wyobcowany, oceniany przez...
A troszkę ja. Ocenianie to na pewno, bo to tam nie ma dwóch zdań. Zawsze tak było i będzie, no. Ja,
No a to jak pana oceniają inni?
no hachar, no hachor, no. <laughs> Tak.
A ma pan problem alkoholowy?
Miołek, tak to pani powiedziałek, ale teraz już zero.
Długo już pan jest trzeźwy?
No, długo. Tak naprawdę to 28 lat, no mi to zawsze podupadłek, nie? Przez jakiś czas.
Co potrzeba takim osobom, żeby się rozstały z tym alkoholem i coś podziałały, żeby było lepiej, coś zrobiły ze sobą?
Moim zdaniem, ale to takie moje zdanie, znaczy nie tylko, żeby iść do Jezusa Chrystusa. To jest najwięcej. Odwyk tam pomoże, bo pomoże, ale to na krótki czas. No.
Znam takich, którzy zaczęli trzeźwieć, znowu zaszli na złą drogę, bo tłumacząc się takie coś, że a bo moja żona, bo moje to, bo tamto, bo straciłem pracę. Nie. Problemy zawsze były, będą do końca życia, tylko trzeba sobie ich nie powiększać, tylko pomniejszać, rozwiązywać, umieć ich rozwiązać. Dlatego z tymi ludźmi chcemy rozmawiać na ten temat, jak ich rozwiązywać. Nie poszerzać te problemy, lecz zmniejszać je. Ewentualnie je zlikwidować całkowicie. Nie?
Chcemy po prostu ludziom podawać rękę i mówić o dobrej nowinie, która jest związana z Jezusem Chrystusem, bo tak naprawdę nie można było go pominąć w tej całej historii. Ja byłem jednym z tych ludzi, może zacznijmy tak. I naprawdę byłem już o krok od śmierci, wielokrotnie byłem w więzieniach, narkotyki, a alkohol targały moim życiem, policja to ja nie wiem, jak oni do mnie podchodzili. Dzięki Bogu udało mi się któregoś dnia po prostu zrozumieć i oddać całe życie Bogu i od tego się naprawdę zaczęła moja przygoda.
Gdy zaczynałem, nikt we mnie nie wierzył i naprawdę gdyby ktoś mi powiedział 2 lata temu, że ja dzisiaj będę robił takie rzeczy, to powiedziałbym, że ma zmienić dealera. Wiara przenosi góry i daje wiele możliwości. Udało się po prostu otrzymać te pomieszczenie, które po prostu jest początkiem czegoś, co można zmienić. To jest wspaniała rzecz, że po prostu da się to zrobić. Wiele rzeczy się da zrobić. Ja wierzę, że ten artykuł pokaże prawdziwe oblicze tych ludzi, że to nie są jacyś tam ludzie wyobcowani, że to są naprawdę, każdy z nich ma swoją historię i jeżeli by tak do niego podejść uczciwie, tak osobno, nie wśród kolegów, to naprawdę potrafi otworzyć serce i to jest czasami smutne, czasami jest śmieszne, bo zależy, jak ktoś umie opowiadać. Cieszę się z tego miejsca, że zaufali nam władze miasta, właśnie dziękujemy tutaj władzom miasta. Jest taki dom, tylko będą mieli dużo, dużo braci i będą musieli nauczyć się żyć w takiej wspólnocie i to jest też trochę, to jest trudne, ale mi się wydaje, że ci ludzie naprawdę będą potrafili się dogadać. Przez ten czas będziemy starali się tym ludziom powiedzieć, że naprawdę przywrócić im ich godność i wiarę w własne możliwości, że naprawdę oni mogą, bo alkohol powoduje takie wyobcowanie społeczne, że człowiek, gdy już usłyszy, że jest nikim, że to wszystko jednak mu się zawala na głowę, albo alkohol powoduje tak, że on tego nie widzi, gdy jest cały czas pijany. I dużo ludzi pijąc alkohol nie widzą, co się dzieje, że oni tracą. I w pewnym momencie ten alkohol uświadamia, że oni już nie mają nic. I teraz jest wybór. Jak już nic nie mam, to albo zaczynam walczyć, albo biorę ostatniego łyka butelki, bo sposobności są takie, że i tak nie ma gdzie mieszkać, nie ma co robić, no to łatwiej przechylić butelkę niż podjąć taką ryzyko, bo to jest naprawdę, wiąże się z wieloma też takimi sprawami związanymi ze stresem, z uczuciami, które później powracają nagle, a alkohol powoduje to, że one na chwilę znikają i można żyć w takim błędnym kole i po prostu niektórym jeszcze się udaje wytrzeźwieć za życia, jak ktoś to powiedział. To nie chodzi o to, że to tu jest, że tu jest sposobność, że tu jest telewizor, wykąpać się. To fajnie, że to jest, nie? Ale chodzi o nich samych. Wie pani, ktoś powiedział, choćby jednemu się udało, to warto. Jest taki procent, który potrafi się podnieść z dna i to jest bardzo mało ludzi, ale niektórym ludziom trzeba po prostu o tym przypominać, trzeba im mówić, ponieważ te zakłamanie w nich jest tak silne, że oni bardziej wierzą mu, jak wierzą nam. I dlatego też dziękujemy za to, żeście nam dali jako miasto, dziękujemy, że dali nam szansę i możliwość, abyśmy mogli to poprowadzić po prostu i zobaczyć, jak to będzie wychodziło. Do tych ludzi dotrzeć, to jest tak, jakby przejść jakiś labirynt Minotaura. My chcemy ci powiedzieć, żebyś ty sam wziął życie w swoje ręce, że ty jesteś ważny, że ty jesteś człowiekiem. Jeżeli ktoś ci powiedział, że ty jesteś nikim, to mu nie wierz, a jeżeli nie chcesz mu uwierzyć, to spójrz na nas. My tu jesteśmy po to, bo myśmy z tego samego dziadostwa wyszli. Jednemu się udało to w wieku 20, niektóremu się to udało w wieku 30, niektóremu się udało to w wieku 60 lat zrobić, ale się ludziom to udaje. Jeżeli tym ludziom się udało, to tobie może się też udać. Tylko pytanie, czy ci ludzie to wezmą tą siłę i pójdą z nią. Bo ta siła każdego prowadzi do dobrego. Co ci ludzie wybiorą, To już ich jest wybór, bo każdy z nas ma własny wybór i jaką drogą chce iść, to może iść. My możemy tylko stać i pokazywać, ta droga jest dobra.